Trzeba pamiętać, że słowo ma moc, prawda? Ma moc ożywić, ma moc zabić. Bo ktoś powie, ja przecież cię nie zabiłem, prawda? Ale jak powiedziałeś słowo do mnie tak trudne, z którym ja będę musiała żyć teraz do końca życia, bo nie jestem w stanie tego zapomnieć, to tak naprawdę mnie zabiłeś. Więc to, co ja powtarzam nie tylko młodym ludziom, już od dłuższego czasu, wyłącz telewizor, włącz myślenie, nie scrolluj po prostu. Jeżeli chcesz coś sprawdzić w internecie, czy coś konkretnego obejrzeć, to celowo to, co chcesz, bo jeżeli będziesz scrollować, no to na pewno diabeł podeśle ci treści, które cię zabolą. I nigdy nie czytaj komentarzy. Nigdy, z wykrzyknikiem nigdy. Obojętnie jakbyś był ciekawy, co tam kto pisze, czy o tobie, czy o kimś innym. Nigdy, przenigdy nie wolno czytać komentarzy. Zwłaszcza na